Tutaj mam takie wazony. Śmieszne, takie kulkowate. Ale w sumie fajne ci powiem, tylko nie wiem, żeby mi pasował gdzieś. Nie, nie, nie bardzo by ten. Są różowe i, i białe, perłowe. Tutaj mogę nagrywać, mówić. Wazon cozy. dwadzieścia pięć złotych. Co my tu mamy jeszcze? Talerzyki z tworzywa sztucznego. Jak tak na, nie wiem, na jakiś piknik, no.
No jakiś piknik jak się jest.
Tu są takie, te, te są po cztery pięćdziesiąt, a tu są pojemniczki na przekąski.
To są na jakieś, na przekąski takie.
Otworzysz? Tu jest. Tam jest na ileś tam, o.
Spoko nawet, tylko szkoda, że uszczelki nie ma, bo jakieś takie truskawki jakby się chciało dać, nie?
No. No, no właśnie.
Owocki.
Są po dziesięć złotych takie w różnych kolorach. I kubeczki też jeszcze są. A tam są mniejsze, popatrz.
No też na te przekąski.
Są trzy, chyba trzy rozmiary.
A tu, no to masz taki na dwa.
Ten. A tu jest tylko na dwie rzeczy. To jest za trzy, pięć, trzy, niecałe cztery. Za pięć złotych jest na trzy.
To jest na trzy. Tu już jest na cztery?
No. Na więcej. Nie.
Na pięć.
Na pięć, no. No i takie kubeczki.
Na herbatkę.
Na herbatkę, czy tam jakąś lemoniadkę. Nie wiem, czy to jest na gorące, może być.
To jest raczej na gorąco, bo masz uszko.
No tak.
A tutaj masz taki zwykły.
No, no. A tu mamy co? Świece chyba, nie? Zapachowe, ciekawe. A one są zamknięte, to nie powąchamy. Tu jest otwarta. O kurde, spadło coś.
Brawo.
No nie wiem, czy ona gdzieś zapachowa? Na nic nie pachnie, niby orchideą ma pachnieć.
No bo już ktoś ją otworzył.
No, ale to w domu też ją otworzysz, nie?
Tylko nie wiadomo, jak długo była taka otwarta.
No. Tak, a co tu na dole mamy? Tu jest jakiś pled. Emilii, trzydzieści złotych. Tak, ale milutkie to, to wygląda jak takie, jak ten worek taki z daleka.
O, no, rzeczywiście.
Jak juta to z daleka wygląda. A to jest taki, to jak sweterek taki milutkie.
Przyjemne.
Fajne nawet, nie?
Przyjemne to. Wzięłabym to.
No, trzy dychy kosztuje.
Tak się przykryć, jak idziesz na balkon. To
No, no. Ciekawe jaki rozmiar. Jest tam tutaj wymiary?
sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt.
No.
Fajne.
Fajne. Tutaj taki puf składany za pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt.
Składane, no. Barankowy, ale już wychodzi ten baranek z mody.
Tak, już wychodzi z mody ten baranek. A potem trzeba będzie go czyścić barankowo. Co my tu mamy? Co to jest? Czekaj, ja sobie to przybliżę. Cenę do,
No pojemnik do przechowywania, taki większy.
do przechowywania. Mhm.
Tak. A tutaj jest taki namiocik. Ciekawy ile? sto pięćdziesiąt złotych. Trzyosobowy. Tak? Trzyosobowy czy trzy komory są?
Trzyosobowy.
Osobowe. Tu mamy żagiel ogrodowy. Chyba w dwóch kolorach. No. Beżowy i szary chyba.
Mhm.
I tam jest szary. Lampeczki do ogrodu. Sznur świetlny za sześćdziesiąt, a te mm, żagle są po trzydzieści sześć. Wkłady do... Do czego to?
Do lodówki takie nośne.
Jak to się nazywa? Do tej, no, przenośnej takiej właśnie.
Albo do torby.
Tam są różne smaki. A tam jest mata. Są większe, większe i mniejsze maty.
O no.
Yy, te chłodzące dla piesków, te mniejsze za trzynaście, a te większe za dwadzieścia trzy. Jakie to są rozmiary? Ciężkie to jest.
Sześćdziesiątka. To jest sześćdziesiątka. Średnica sześćdziesiąt.
A, bo to okrągłe jest. A ten drugi? Nie wiem, może nie będę...
sześćdziesiąt na osiemdziesiąt.
Aha, no. Także już nie muszę pokazywać. Na jakiej zasadzie to działa? Czy to się właśnie... Wiki poczyta i nam powie, na jakiej zasadzie.
Aha, mata ochłodzi się samoczynnie.
A samoczynnie się chodzi.
No. Ona się nagrzewa, wiesz, że jak piesek na niej leży, to ona się tak z tym, z czasem leżenia pieska ona się ogrzewa.
Mhm. No.
No bo on daje ciepło, nie? Ten piesek.
Mhm.
Tylko że i tu jest napisane, że żeby schłodzić matę, to trzeba zdjąć z niej psa.
O. <laughs> A to, to takie piłki są, popatrz, też dla piesków.
Pływające zabawki takie.
No, fajne. I tutaj może, może ją złapać.
Niektóre pieski lubią się bawić w wodzie, nie?
No. Jest właśnie ta piłka i ten, a to jest za duże dla niej by było, to jest dla troszeczkę większych piesków.
Pieska nie byłaby zadowolona z tego.
Idę zobaczyć tam dalej, co to jest. O, a tu są te lodówki. Ale tutaj nie widzę ceny nigdzie. Jeszcze nie dali ceny na to.
No, nie dobra.
Bo zazwyczaj tu z boku wisi cena, ale nie dali. To jest fajny taki dywanik, nie? Mhm.
No, łazienkowe.
Łazienkowy taki fajny, bielutki. Ale przy piesku to to tak, tylko położyć wtedy, jak się wychodzi z wanny.
No, a tu masz takie plażowe.
Fajne, plażowe, no, trzydzieści pięć złotych.
Taki klasyczny plażówka, nie?
No, no. W sumie, a rozmiary zawsze trzeba podać.
No, tutaj jest dziewięćdziesiąt na sto siedemdziesiąt.
O. A no tak. I są mniejsze dla dzieci też u góry. Te są po trzydzieści pięć.
Ciężko wcisnąć tam, nie?
No,
I mniejsze są y, po dwadzieścia złotych. Takie dziecięce bardziej. A to też jest ręcznik plażowy, ale taki...
z mikrofibry.
Mhm. Chciałam powiedzieć, że, że męski, ale nie, bo to jest koszyk.
sto, sto na sto osiemdziesiąt.
A, i jeszcze jest różowy, no.
Jeszcze jest dwa.
Dwa rodzaje, różowy i ten też fajnie z mikrofibry, nie?
No, fajne. A tu jest taki X L dwieście na dwieście dwadzieścia.
Taki, no, taki fajny też.
No, to jest, to jest obrazek.
Wszystko jest fajne. O, no.
Taki duży.
Za trzydzieści pięć złotych.
Chciałabym.
Ja bym też chciała taki i tamten.
Fajny.
Chciałabym, chciałabym, miałabym.
Jest cieniutki.
No, i to są słodkości. Arizona. Ponoć to jest dobre.
Herbata zielona z miodem.
Zielona herbata. No, a tu jest koko. Woda kokosowa.
No jakoś mi nie smakuje ta woda.
No. Tutaj mamy jakieś plecaczki. Za trzydzieści złotych. Plecak Pokémon. Z Pikachu. Pika, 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 Pikachu. Pamiętam, jak Marek szalał.
Mm.
Był dzieckiem. Tu są takie fajne za trzynaście, czternaście złotych.
Organizery szkolne.
Organizery szkolne to są, no.
No, takie na biurku.
No. A co my tu mamy?
Słuchawki bezprzewodowe.
A, tak. A ładnie wyglądają przynajmniej. Ciekawe, jak działają. Za trzydzieści pięć złotych chyba. Tak. To nie moje.
Już myślałam, że mój.
Nie, nie moje.
Nie mój, nie?
Nie. Tutaj.
Widzę, że nikt nie zmienia tego dzwonka w Samsungu.
No.
Albo innych telefonów.
Kabel do ładowania. Tu jest, to jest normalne, nie? A tu są chyba różne końcówki C.
No tutaj masz przejściówki do Apple.
Mhm.
Do, to jest C, a to już jeszcze jest takie te stare U S B.
Jeszcze stary. I można sobie ładować na jednym kabelku. Jak masz trzy różne urządzenia, albo po prostu wykorzystać to, że można... Są inne końcówki.
No.
A tu jest powerbank chyba.
Tak.
Taki, yy, taki jak ty miałaś, czy mniejszą ma pojemność?
Chyba taki sam.
No, pięćdziesiąt złotych kosztuje.
No już się zepsuł, trzeba by było kupić nowy.
Wiem, wiem. Za pięćdziesiąt złotych jest. Tu ma jakieś końcówki U S B.
No bo tym się jedno ładuje, a tym wychodzi.
To na dwa może wychodzić. Dwa może jednocześnie ładować?
No ale to nie jest efektywne.
Mhm. No jest w dwóch kolorach. Taki i taki szary bardziej. Tu jest do samochodu odświeżacz powietrza, taki ludek.
dziewięć złotych kosztuje. To są latarki, nie?
No, takie lampki.
I lampka, czołówka, taka podobna mamy. I ją się ładuje, zdaje się, na U S B, nie?
No.
No i ten, to, to, to też chyba się ładuje.
Tak, ładuje się.
No to jest fajnie, że to można naładować, nie trzeba tych baterii tyle. Chociaż czasami baterie to jest wygoda.
No i lepsze są te, na te jakby na te dynamo, nie?
No, ale to się trzeba nakręcić.
No bo to sobie nakręć, ale jak coś, jak nie masz dostępu do prądu albo do baterii, no to zawsze masz jakieś światło.
No, no. Tutaj ochrona przed y, słońcem.
Przed słońcem.
dziewięć złotych. Nie wiem, gdzie to są wymiary.
sto trzydzieści pięć na sześćdziesiąt.
No, na szybkę. No tu mamy wzmacniacze zapachu. W dwóch, chyba w trzech.
Dwa. No to są perfumy.
A tam są perfumy u góry, to są wzmacniacze zapachu. Taki La Linda, nie wiem, jakie to są tutaj zapachy. W każdym razie jeden taki, jeden taki.
Nie wiem.
Po kolorach też już można zawsze, jak mniej więcej może pachnieć, nie? A tam są perfumy do prania. Tu mamy piżama z shortami za dwadzieścia trzy złote, męska taka.
Męska, no.
No ale fajna, spoko. W dwóch, w kilku kolorach taka, taki jest, jeszcze tu jest y, chyba, no koszulka zawsze jest inna, a shorty takie niebieskie. A tu jest chyba damska piżamka.
Tak, no.
Tak. Krótkie spodenki i koszulka. Na takie ciepło to jest tak fajnie. Tu ktoś już oczywiście to wyciągnął.
Pewnie chciał sprawdzić, czy szerokościowo.
Rozmiary, no. To jest wszystko związane, to trzeba tam oddać dalej. No. Tutaj są też jeszcze piżamy z shortami dziewczęce. Tu są dla dziewczynek takie wzory z krótkimi tymi w różnych kolorkach za siedemnaście dziewięćdziesiąt i tutaj chyba dla chłopczyków po prostu. Mniejsze chyba rozmiary tutaj są już rozmiary od sto dziesięć, sto szesnaście, dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, różne takie fajne te wzorki są. Skarpetki Pumy, ile tu jest? dwadzieścia pięć złotych za trzy sztuki.
Spoko, jak na Puma.
Frotowe. No. Nie wiem, do czego ten pistolet.
Pistolet.
Do wody? Zaraz zobaczymy.
Tak, na wodę.
Nie piszę, ale to na wodę będzie.
Mówię, że na wodę.
No, ten też będzie na wodę.
Chyba tak.
To tak jak jest upał na plaży gdzieś. A tu są espadryle za dwadzieścia osiem złotych. dwadzieścia dziewięć prawie. A tam dalej są gumowe klapki za...
Lacie.
Zaraz, zaraz, bo...
siedemnaście, prawie osiemnaście.
No, za osiemnaście złotych. I męskie bokserki Ziki.
Bokserki. Jeszcze są damskie.
Mhm. szesnaście złotych. I są dwie, dwie pary chyba.
Dwie.
No. Dwie pary w różnych kolorach, różne zestawienia. I damskie za czternaście. Ciekawe, czemu damskie są tańsze. Może mniej materiału.
Nie wiem, też podejrzane.
piętnaście złotych. Podejrzane, nie?
Zazwyczaj są droższe.
No właśnie. A też ładne kolorki są.
Już się do tego przyzwyczaiłam. Ładne wzory w ogóle są.
No.
Tylko że jak masz jasną sukienkę, to to zaraz będzie przebijało, nie?
To już, no o to chodzi.
I fajnie by było mieć takie, ale potem w sumie nie masz do czego ubrać.
Nie masz do czego ubrać. Mi się te bokserki podobają. Te zielone i te niebieskie.
No to są też takie zielone. To ktoś też wyciągnął.
No. No.
Są takie zielone.
I co my tu jeszcze mamy? Czapeczki za dziesięć złotych. Dla ciebie trzeba taką kupić.
On ma czapkę i nie nosi.
No bo on ma te przeważnie takie źle dopasowane. Tu mamy y, rozświetlacze z Max More.
W sztyfcie.
W sztyfcie i są trzy takie.
Dwa.
Dwa. Aha, tak, bo tu jest to samo co tu.
Są dwa.
Tutaj mamy krem B B za siedem z czymś.
Różne są.
No.
Ale raczej chyba lighty zostały.
No, taki jak dla mnie, jak ja normalnie mam zero dwa.
Hmm. Cień do powiek wpłynie.
Nie wiem, cień do powiek w płynie. E, Tu mamy bronzery w sztyfcie, też wszystko Max More.
Są dwa.
Dwa te są, no.
Z takimi różnymi cieniami.
I zestaw pędzli. Ła, boję się, że to spadnie. A tu są błyszczyki chyba, balsamy do ust.
No.
Z Chupa Chups. Tak, a u góry odplam, odplamiacz. Odplamiacz?
Odplamacz.
No. To co widać. Yy, kostki do ubikacji za trzynaście złotych. Tu są chyba trzy, nie? Tak.
Tak, trzy.
Trzy, potrójne. W dwóch za, tych zapachach, kolorach. A co my tu mamy? Żel do golenia. Satin. Aloe vera. <laughs> dziesięć z, no nie, niecałe jedenaście. Tu mamy maszynki do golenia z Wenusa za siedemnaście i jest, też są trzy.
Z, z Wenus.
A Jezu, ja się ciągle boję, że coś spadnie. Maszynki do golenia Gillette.
Takie Niby, niby jednorazowe.
Venus Simply trzy. Ale czemu jest trzy? Pisze, tu jest ich więcej.
Bo trzy ostrza, a jest ich dwanaście.
Aha, trzy ostrza, dwanaście. No dwanaście za dwadzieścia cztery, nie? To pewnie się bardzo szybko tępią.
Czy ja wiem?
Nie wiem.
Ja bym to miała na rok.
Aha.
<laughs> Albo więcej.
No i tam mamy te filtry do opalania, nie?
No.
pięćdziesiąt trzydzieści w cenach.
One są spoko.
Najwyższe dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
One są spoko, bo ja ten chyba miałam trzydziestkę.
No, za osiemnaście.
Ona może troszkę tak nie, nieprzyjemnie pachnie, ale to się zaraz ten zapach wywietrzy.
No.
Ale one dość dobrze działają.
Dość dobrze. W zeszłym roku chyba miałaś, no.
A są tanie. Tak, no.
I stosunkowo tańsze, bo tak są po pięćdziesiąt chyba złotych, nie?
No, no trzydzieści, nie?
Mhm.
Ale one są całkiem spoko.
No. A tu jest paleta cieni. Ciekawe, czy będzie można zobaczyć kolor. Zobacz, czy da się otworzyć. O, takie kolory są. O, one są tu niektóre te takie z brokatem, no.
Brokaty.
Takie ciepłe kolory.
No.
Fajne, za osiemnaście złotych. To chyba tu wszystko nad promocji tygodnia. A jeszcze chciałam pokazać właśnie w Action. Takie są dzbanki szklane, różnokolorowe, takie grubsze szkło. Szkoda, że nie ma przykrywki, nie?
Tu masz przykrywkę, ale ona już jest taka plastikowa.
No, przykrywka jest plastikowa i tak przez tą dzióbek ci coś wpadnie.
I on powinien do lodówki się zmieścić boczkiem.
No. I to jest za dwadzieścia cztery, to są po siedemnaście w różnych kolorach. Kieliszki mamy tym razem troszeczkę inne. Też kolorowe, to raczej na wodę są. Za do wina piszę <laughs> cztery pięćdziesiąt.
Do wina.
Ja bym z takiego nie piła wina. E, tutaj szklanka, modna szklanka, cztery złote, też fajna. I się fajnie tu trzyma.
Mhm, to jest wygodna.
No, wygodna jest w, w trzymaniu.
No jeszcze taka większa tam jest.
No i tam, tam ma, nie wiem, czy tu jest napisane trzysta, no bo ja tak nie dowidzę.
trzysta mililitrów.
W różnych kolorkach, a tu są takie inne, takie długie. I tu jest chyba czterysta dziesięć za cztery pięćdziesiąt.
czterysta dziesięć za pięć złotych nawet.
Fajne są, fajne takie kolorowe, podoba mi się naprawdę.
Ja lubię te kolorowe.
Niekoniecznie te dzbanki, bo ja lubię mieć przykryte, żeby mi żadne muszki nie wpadały.
No.
Ale te szklanki super.
Ale nawet ta... Nie, to już... To jest szklane?
Chyba jest szklane, bo jest ciężkie.
To jest szklane. To to jest fajne.
To jest fajne, bo jest szklane. Tu mamy taką zakrętkę z uszczelką, tylko nie wiem jak te kraniki potem, nie?
I jest uszczelka. No, kranik jest plastik, nie?
No.
Nie jest metalowy, tylko...
I to kosztuje czterdzieści pięć złotych.
No ale szklane.
Szkło, trzy sztuki, znaczy się co, trzy kolory chyba, no bo co trzy sztuki?
Kolory.
No.
Się po prostu walnęli.
Jeden kolor widocznie już jest wyprzedany, ten co tutaj stał.
Kolory albo litry.
Albo no, no coś.
Nie, więcej, bo to ma trzy litry.
No.
Nie. Nie, to ma trzy litry ten, ten. On tyle kosztuje, z bambusową przykrywką.
A to ten z przykrywką, a ten?
To jest to, a tutaj czegoś nie ma po prostu.
A tutaj dozownik lemoniady. Pieron wie, nie wiem.
Uchwytem. Nie wiem. Trzy sztuki, to jakiś trzypak musiał być.
Ciężko się z tym... No może, może, no.
No, to, to ten...
Także jeszcze to jako ciekawostka.
To nawet się opłaca, ci powiem. dwadzieścia pięć złotych za taki ten.
No. Tylko żeby w domu była, było kilka osób, co to wypiją zawartość tego na jeden dzień.
No to jest tak na imprezę jakąś.
Albo imprezka, no.
Albo na ogródek.
Na ogródku właśnie jak się robi jakieś party.
Portu.
Jakieś party.
Dobrze, możemy iść.
Idziemy już. To już chyba teraz wszystko będzie. Jeszcze popatrzę, co tu jest, bo to co ma ciekawego to jest właśnie na tych wystawione, na tych tych, nie?
No, takie nowości.
Te nowości raczej. No a tu są świeczki.
Są te siatki.
No. Gdzie są? A tu są siatki, no właśnie. A balkonowa? sto, ta by była dobra za dwanaście, za trzynaście złotych. O. I ona jest sto dziesięć, sto na dwa dziesięć. I chyba ona pójdzie ze mną do domu. I chyba czarna, patrz.
Czarna, bo czarnej nie widać.
Czarna. I popatrz, ona jest sto na dwa dziesięć, bo tamto z tamtego było z innej firmy droższej, ale przede wszystkim ona była szeroka na dwa metry.
Tak?
Tak, dwieście na dwieście dwadzieścia było.
Mhm.
A tutaj jest sto na dwieście dziesięć. No to mi tak na ten... No,
Nasze drzwi są szersze niż to.
szerszy, ale jest z balkonu?
Tak? Znaczy węższe.
Węższy, no.
Węższe. Nawet i tak to będzie na zakładkę.
No. Tak jak tamte są, nie? A tamte się już psują. I tu jest czarne, to tak będzie lepiej. I kosztują tylko trzynaście złotych. To ja to jednak wezmę też.
No.
Tu są do okien, ale do okien to my raczej mamy, nie?
No, tylko muszę podkleić bardziej.
cztery pięćdziesiąt. A jeszcze tam mam taśmy jeszcze inne. No, to by było. Także już więcej nie chodzę, bo jeszcze coś zobaczę. Tu są te przeciw komarom chyba, nie?
Mhm.
Zapachy cytronelli. Dobra, to już chyba dzisiaj wszystko. Także Gabrysia zadowolona. Mniej zadowolona, że musi wydać pieniądze, no ale to są i tak y, dosyć tanie rzeczy. Jak tam było w Dilcu, było y, za pięćdziesiąt złotych, tylko że było większe, no inna, lepsza marka, nie? A myśmy chyba z tej marki mieli w zeszłym roku i to się zaczęło drzeć, ale jest cały, cały rok. Nie tylko sezon, ale rok. Także na następny rok mamy za trzynaście złotych. A tu jesteśmy na chemii gospodarczej, także my sobie...
Tu już się nic nie zmienia.
Tak, tu się raczej nic nie zmienia. Także y, kończąc tego vlogusia, Dziękuję za to, że byliście ze mną, z nami, bo dzisiaj byłam z Wiki tutaj w Actionie. Będziecie widzieli to prawdopodobnie w sobotę. Także pozdrawiam i życzę miłego weekendu. Wszystkiego dobrego.